W ogóle mamy teraz godzinę dziesiątą i jedziemy do Czerni, która jest oddalona no dwie godziny od nas. Zobaczymy, czy dojedziemy. trzydzieści kilometrów.
<laughs> Ja mu fakasa, a ten ma do mnie.
No i co tak późno?
My już zeblaczki już
Co tak późno?
A co wy tak wcześnie?
dupnęliśmy.
No Edek, miała być dziewiąta.
Gościu, ja miałem wstać o dziesiątej.
No, dziesiąta ty mieliśmy wychodzić.
Jest o dziewiątej. Ja miałem budzik na dziewiątą, a włączyłem...
No, my byliśmy tu już przed dziewięcią.
Dziesiątą byliśmy tu.
No. A masz wpisaną drogę w ten?
Nie, ja wpisałem, pamiętam drogę.
Na pamięć, bez G P S-a jedziemy?
Na pewno? Jak nas... Jak nas wywieziesz w pole, to cię zakopię tam.
Nie no.
Na pamięć?
Niestety się sprawdzi, Jezu.
To nie jest tu żart, bo jedziemy trzydzieści kilometrów.
No.
dwa kilometry?
No widzisz,
Tak.
osiem kilometrów!
przez tą drogę, przez tą drogę skrócono.
Pokczam, widzowie! Ty chłopie, tyle to ja z palcem w dupie robię.
Ty mówisz, że sto kilometrów. No.
No, tyle matematyk zawzięty, sto kilometrów.
I got two hundred jumps on a list that I will crack.
Tak, ja zachowałem na
Unlucky.
Tak? Braliśmy ten. Tylko jesteśmy?
Tu jesteśmy, a tu jest cel.
No pojebało cię chyba.
<laughs> Chłopie, jeszcze daleko. Ciul daleko. O dwunastej przestanie padać. <laughs> Za pięć minut przestanie padać. Oj, tak, tak, byczku. Gdzie my jesteśmy? Edek, gdzie ty nas wywiałeś?
Medek. Buki to...
Gdzie mam iść? A przynajmniej fajna panorama. Czy co to jest? Ej, traktory tu jeżdżą.
Ja pierdolę, jak ja mam to z siebie zebrać?
Patrz na moją rękę. Jesteśmy na jakimś totalnym wypizdowie.
Wejdź pod prysznic, umyć się.
I tutaj będzie jakieś miasto, Ruda Rzeczka. Patrzcie, pokazuję. O tę, tą drogą spartańską, którą jedziemy, jest dwie minuty wolniej niż ulicą.
Kieruj się na północ. Twoją matkę się kieruj. Spodnie w jakimś gównie.
I ale my tutaj tą drogą sobie jedziemy, to jedziemy strasznie naokoło. No Edek, dajesz to ci pomóc.
Się przestraszyłem.
dwanaście kilometrów, trzydzieści siedem minut.
To my tylko kilometr przejechaliśmy.
Dziwię się, jechaliśmy mało, przejechaliśmy strasznie.
Chciał mnie nagrywać.
Właśnie będę, właśnie k***a za tą trasę cię zjebie. Będziesz na każdej miniaturce od teraz.
Co, nie wziąłeś tego?
Nie no, wziąłem. Albo wypadł.
W kulki leci. <laughs> Wypadło! No normalnie. Teraz do góry.
Kurwa, czy ty się przeciągniesz, czy nie? Chyba nie. Dobra, ale pokazuję trzydzieści pięć minut i skręcić w prawo za pięćset metrów. O, o czternastej powinniśmy tam być.
No, przy dobrych wiatrach.
jedenaście kilometrów. No to tak piętnasta. Jak mamy pół godziny. Ej, mamy jedną liczbową ten. Ilość kilometrów. dziewięć kilometrów zostało.
Prosta droga, już tu jesteśmy.
Edek. Tam też była prosta droga. Zostały dla odmiany trzy kilometry tylko. jedenaście minut. Pokczam, pokczam, pokczam. Dojechaliśmy. Ale to jest do, do centrum jest jeszcze trzy kilometry.
Jezu, w końcu dojechaliśmy. Ale zajebiście.
Jestem tu, stoję w Czarnej Białostockiej i rowerem je...
No i co jak nie wróci?
No wiem.
Maskę trzeba.
Co?
No. No nie.
Ja sobie kurwa żartuję w tym momencie. Starego drzwi jebane.
O Boże. Czyli co?
No i to jest kurwa.
To co, będziemy wracać z buta? Znaczy rowerem?
Nie. Już teraz musimy wracać.
No, żeby zda... żeby przyjechać o normalnej godzinie, to, to tak. Autobus jest z Wasilkowa do Białegostoku.
No.
Nie ma stąd.
Pociąg Polregio z Białegostoku do Kuźnicy przez Sokółkę jedzie na tor pierwszy przy peronie drugim.
No jest.
Pociąg Polregio z Białegostoku do Kuźnicy przez Sokółkę jedzie na tor pierwszy przy peronie drugim.
Muszą być te bilety.
Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
Ale ma oczy.
Ale ten pociąg, no nie sądzę, żeby tu rowery były.
O Jezu. pięćset lat ma ten pociąg. Serio. Daleko.
Wiesz, kurwa.
pięć kilometrów? Ej, musimy ulicą, na ulicę wjechać.
To idziemy na ulicę.
Ło, powerbank mi naładował całą kamerę, ale pokczą. Jechaliśmy przez takie coś.
Nie wiem jak tam dojść.
Kurwa ma.
Pokaż na nawigacji.
Away from it all.
Co to jest? Są jakieś słupy. No ale przynajmniej mamy ciekawy dzień.
Słucham.
<laughs> A co nie?
Nie. Na razie nic się nie udało, tylko pobyt w Biedronce był tu najlepszy w całej tej wycieczce.
Czemu nie? Czyli cała wyprawa zaprowadziła nas w to, to miejsce.
Chyba nie, on pewnie z Pauliną gada, to nie odbierze. Dobra, wypierdalaj.
Dobra, druga próba.
Drugi na moment. Chyba też ma w dupie.
Mogli trochę wcześniej to wziąć ten pociąg, nie?
Myśmy trochę bardzo wcześniej. Jest dwudziesta trzydzieści? To za dwie godziny.
Nie jest. Dwie godziny.
Te fontanny. Ja nie słyszę, co ja mówię. Przez nie. Za godzinę pociąg jest dopiero. Wracamy z tej, z tej wsi, wrac znaczy dżebany. Ej, co to jest?
Na lekcję? A czemu z nami nie pojechałeś?
Bo grałem?
Bo grałeś rano? No tak, to jesteś dżobany i nie pojechałeś.
<laughs> Ej, były kałuże na drodze i chłopie, pewnych były, co chwilę były kałuże i jak, jak zwolnisz, to chłopie wpadasz cały do kałuży.
Była. No.
Jestem na słuchawkach.
Down.
Drugim. Przyspieszony pociąg Regio
Ej, to jakiś przyspieszony pociąg, zbustowany. Przyspieszony, a się spóźnia.
Ale to fajnie.
<laughs> Słyszałeś go? No to jazda.